Cześć, mam na imię Grzesiek. Dzisiaj, 10 grudnia, obchodzimy wspomnienie świętego Grzegorza III.
Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha.
Jako młody zakonnik przywędrował on do Rzymu z Syrii. Było to na początku VIII wieku. Tak się zdarzyło, że akurat papież Grzegorz II umarł i Grzegorz III został wybrany na jego następcę. Odbyło się to poprzez aklamację, czyli wybór ludu. Papież Grzegorz III zasłynął z tego, że kontynuował dzieła swoich poprzedników, Grzegorza II i Grzegorza Wielkiego. Chodziło między innymi o to, że sprzeciwiał się cesarzowi Leonowi, który zachęcał do niszczenia świętych obrazów. Grzegorz III się stanowczo temu sprzeciwiał i ekskomunikował tych, którzy tak robili, co doprowadziło do wojny pomiędzy papieżem a cesarzem Leonem III. Dlatego Grzegorz III zmuszony był do umocnień Rzymu, do umocnień wszystkich kościołów, do zawarcia wielu sojuszy, między innymi z Frankami czy z Anglikami. Miało to dobre konsekwencje, dlatego że w późniejszym czasie zwiększało to wpływy dla Rzymu. No i oczywiście umacniało bezpieczeństwo. Papież Grzegorz III był ostatnim nieeuropejczykiem wybranym na tron papieski do czasu wyborów papieża Franciszka w 2016 roku. Także ponad 1200 lat. To będzie już tyle na dzisiaj. Życzę Wam udanego Adwentu i oczekiwania na przyjście Pana. Marana Tha. Waszym dzisiejszym zadaniem będzie pomóc Waszym rodzicom w obowiązkach przedświątecznych. Jak to zrobicie, to już od Was zależy. Wszystkiego dobrego.